Dzień dobry. Minęło wiele czasu od naszego ostatniego spotkania, bo wiele się w naszym życiu dzieje, ale dzisiaj wyjątkowa, jak każda inna, pewnie wyjątkowa, ale wyjątkowa okazja, ponieważ chciałbym Was wszystkich zabrać w podróż po trzech wyjątkowych, unikatowych edycjach whisky Glenfarclas, ale też w podróż po historii Polski, czyli będziemy mieć jeden kraj, jeden naród i jedną destylarnię. <clears throat> Wszystko zaczęło się od pomysłu, który zakwitł nam i firmie, dla której ta edycja była przygotowana, czyli dla sieci sklepów Al.Capone. Zakwitł nam w głowach taki pomysł, żeby stworzyć właśnie jakąś limitowaną edycję dla nich, <clears throat> bazując na destylarni Glenfarclas. Padł pomysł, że to będzie seria, która będzie pokazywać stolicę Polski. <clears throat> Wiadomo, że historia Polski zaczęła się od chrzestów w 966 roku, kiedy to Mieszko I właśnie przyjął chrzest w Gnieźnie. No i to była pierwsza stolica Polski. Ona funkcjonowała do 1038 roku, kiedy to już całkowicie w sumie miasto zostało zniszczone przez najazdy Czechów, a szczególnie, jak historia mówi, do tych, którzy się wsławili w niszczenie miasta, należał oczywiście książę Brzetysław, jeżeli dobrze wymawiam to jego imię. Zatem rok później, w 1039 roku, Kazimierz Odnowiciel postanowił przenieść stolicę ze zniszczonego Gniezna do Krakowa. No i tam jak gdyby stolica trwała do 1596 roku, kiedy kolejny król, czyli Zygmunt III Waza, przeniósł ją do Warszawy. Przeniósł ją, dostrzegając w Krakowie jego dosyć niewygodne, peryferyjne położenie. No bo warto pamiętać, że w XVI wieku, w 1569 bodajże, podpisano Unię Lubelską, w której połączono koronę Królestwa Polskiego z Księstwem Litewskim. W związku z tym z pewnością stworzono jeden podmiot, jeden sejm, jedną walutę. No i wiadomo, że posłom z Litwy łatwiej było przyjeżdżać i spotykać się w Warszawie, niż jechać kolejny kawał drogi na południe do Krakowa, więc Warszawa leżała bardziej centralnie. Warszawa leżała też na szlaku chociażby handlowym wiodącym ze wschodu na zachód i z zachodu na wschód, a poza tym warto jeszcze wiedzieć, że król Zygmunt III Waza był Szwedem, w związku z tym też trochę tęsknił za swoim krajem. No i bliżej mu było, wiadomo, z Warszawy niż z Krakowa. Do tego doszły dwa jeszcze takie krótkie epizody, bo mieliśmy stolicę w Płocku od 1079 roku do 1138, powiedzmy jakieś tam niecałe 60 lat, no ale tego już w serii nie uwzględniliśmy. Było to za czasów <clears throat> chociażby Bolesława Krzywoustego, który sobie upodobał rządzenie właśnie z Mazowsza, z Płocka, no i był jeszcze niecały rok 1295-1296, kiedy w Poznaniu był koronowany Przemysł II. Ale generalnie skoncentrowaliśmy się w tej serii na trzech stolicach. Zaczynając od wersji dziesięcioletniej było Gniezno, dwunastoletnią reprezentował Kraków, no i piętnastoletnią reprezentowała Warszawa. Jeżeli chodzi o Szkocję w XVIII wieku, dlaczego mówię o Szkocji w XVIII wieku? Wszystkie dokumenty wskazują na to, że Glenfarclas oficjalnie powstał w 1836, założonym przez Roberta Heya, ale jednak jeżeli ktoś z Was miał okazję zwiedzać destylarnię, tam wisi taki malunek, obraz, który jest datowany na 1791 rok. I na tym obrazie widać jak do złudzenia coś, co przypomina, no może nie do końca dzisiejszą destylarnię, bo tam ma dużo więcej magazynów, ale jednak coś, co przypomina <clears throat> kształtem i wyglądem destylarnię Glenfarclas. Tam między budynkami na podwórku są ustawione jedna na drugiej beczki. Mamy wysoki komin, z którego dym się unosi do góry, czyli tak jak to by był dzisiejszy still room. Z tyłu na zewnątrz mamy dwie duże, okrągłe, takie nazwijmy to wanny, czyli warm tuby służące do skraplania. Mamy też pana, który obok tej destylarni stoi chyba z czymś, co przypomina łopatę. Kto wie, może w XVIII wieku, pod koniec XVIII wieku wydobywał tam w okolicach dzisiejszego Glenfarclasa torf. No i może się okazać, że destylarnia funkcjonowała już właśnie od 1791 roku, czyli pod koniec XVIII wieku, ale działała nielegalnie. Wiadomo, że legalnie zaczęła działać, tak jak wspomniałem przed chwilą, od 1836 roku. W 1865 destylarnię przejęli dzisiejsi właściciele. Był to John Grant, no i od 1865 roku destylarnia jest cały czas w rękach jednej i tej samej rodziny. Wspomniałem <clears throat> wcześniej na wstępie dzisiejszego odcinka, że są to edycje unikatowe, wyjątkowe, tak jak cała destylarnia. Jest to jedna z naprawdę niewielu destylarni, które, jeżeli chodzi o Szkocję, które pozostały w rękach prywatnych, w rękach właścicieli, tych, którzy ją akurat w tym wypadku ponad 150 lat temu przejmowali. Destylarnia, która <clears throat> przeżyła pod koniec XIX wieku niemalże bankructwo spowodowane układem czy spółką z braćmi Pattison. Od tamtej pory obiecali sobie, że nigdy więcej nie będą pracować na różne, jakiegokolwiek rodzaju pożyczkach czy kredytach. W związku z tym od tamtego czasu, od początku XX wieku, wszystko to, co czyni destylarnia Glenfarclas, jest to produkowane za swoje własne pieniądze, nie ma tam żadnych pożyczek. Destylarnia nadal używa czy stosuje bezpośrednie podgrzewanie alembików. Niewiele destylarni już na tym zostało. Jest to mało ekonomiczne, a na pewno mniej ekonomiczne niż pośrednie podgrzewanie. Był taki moment i też epizod w historii destylarni w latach 80., kiedy ona, jak większość innych, chciała się przełączyć na pośrednie podgrzewanie alembików, ale destylat czy numeric, który spłynął z aparatury, jak się okazało, w ogóle nie przypominał charakterem tego, co skraplane było wcześniej przy bezpośrednim podgrzewaniu. Zatem destylarnia wróciła do tej metody i do dnia dzisiejszego stosuje bezpośrednie podgrzewanie alembików. No i też jako chyba jedna z bardzo niewielu destylarni, jeśli nie jedyna destylarnia w Szkocji, stosuje tylko i wyłącznie beczki po sherry, co jest oczywiście zabiegiem na pewno dużo droższym niż stosowanie beczek po bourbonie. Mamy trzy limitowane edycje, każdej z nich, czyli zarówno Gniezno 10-letnie, Kraków 12-letni i Warszawa 15-letnia, wszystko to były edycje ograniczone liczbą do 600 butelek. 600 butelek każdej z nich dotarło do Polski, 600 butelek każdej z nich trafiło na wyłączność do sieci sklepów Al.Capone. Każda z tych edycji jest jeszcze oczywiście oferowana w tubie, których ja tutaj nie pokazałem, natomiast grafika na tubie jest odzwierciedleniem grafiki, która jest na etykietach. Także zgodnie z tym, co powiedziałem wcześniej, ta etykieta symbolizuje Gniezno, dwunastolatek jest symbolizowany przez Kraków, no i piętnastolatek przez Warszawę. Wszystkie są zabutelkowane z naturalną mocą, mniej więcej 60%, ona się trochę różni. Dziesiątka ma moc 60,1, dwunastka ma moc 59,3 i o dziwo piętnastka najstarsza ma najwyższą moc dokładnie 61%. Te butelki już od dłuższego czasu funkcjonują na rynku, w związku z tym nie jestem dokładnie pewien, ile ich jeszcze zostało w zasobach sieci Al.Capone, ale gdyby ktoś był zainteresowany zdobyciem takiej serii, albo brakuje mu jednej z tych trzech pozycji, to oczywiście proszę się kontaktować z siecią Al.Capone, z ich sklepem online i myślę, że z pewnością tamte butelki dostaniecie. Ja tylko na koniec chciałbym powiedzieć, że mimo że to jest jedna destylarnia, mimo że polityka beczkowa, no skoro są używane tylko beczki po sherry, no to różnica może być tylko w tym, że są to albo first fill, albo refille. Zatem whisky i nawet mocą, jak słyszeliście przed chwilą, whisky te są do siebie zbliżone. To, co bardzo ogólnikowo mógłbym powiedzieć, to moim zdaniem, w moim odczuciu dziesiątka jest to bardziej aromat słodkiej gruszki, aromat biszkopta, aromat miodu i do tego przyprawy, powiedzmy typu goździki i cynamon. Dwunastka idzie w trochę innym kierunku, jeżeli chodzi o owoce, bo mamy z jednej strony jabłko, z drugiej strony mamy wiśnie, z trzeciej strony mamy suszone śliwki, do tego też przyprawy, ale bardziej bym to określił jako gałka muszkatułowa. No i piętnastka jak gdyby najbardziej charakteryzuje DNA destylarni Glenfarclas, czyli mamy z pewnością tutaj rodzynki, mamy marcepana, mamy czekoladę, mamy też skórkę pomarańczową i mamy takie ciasto z rodzynkami i ze skórką, które się chyba nazywa keks. Zatem wszystkie trzy mają swoje zalety. Glenfarclas, jak wiecie, należy do wielu z Was, ale również do mnie, dla mnie do jednej z najlepszych destylarni, które znajdują się w Szkocji. Zatem gorąco polecam dla tych, którzy lubią Glenfarclasa, a jeszcze nie mieli okazji spróbować, na skuszenie się i zainwestowanie w taką serię stolic polskich. Powtórzę jeszcze raz, jest to w całości seria stworzona dla sieci Al.Capone, także tam ewentualnie możecie szukać w ich sklepie online albo w stacjonarnych sklepach, jak macie do nich blisko, takich tutaj rodzynek czy rarytasów. To było tyle, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.